Cześć, w dzisiejszym wideo tutorialu pokażę Ci, jak ustawić czas wyświetlania pojedynczych elementów w Canvie w pliku wideo. To jest nowa funkcja, która niedawno się pojawiła. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od wyboru szablonu. Jeżeli chcesz mieć dostęp do tej nowej funkcji, czyli do czasu wyświetlania pojedynczych elementów w Canvie, to musisz wybrać odpowiedni szablon. Ja w tej chwili mam wybrany taki podstawowy szablon, to jest post na Instagram i jest to szablon statyczny, czyli nie jest to szablon wideo. I tutaj w takim szablonie statycznym nie będzie ta funkcja dostępna, więc musisz o tym pamiętać. Jeżeli chcesz z tej funkcji skorzystać, należy wybrać szablon wideo. Ja teraz pokażę Ci jeszcze tutaj, jak to wygląda. Jak mam jeden element i dodam sobie drugi element, mam dwa elementy i teraz jeżeli chciałabym mieć podgląd tej funkcji, czyli czasu wyświetlania elementów, to po prostu muszę kliknąć na dany element prawym przyciskiem myszki. No i tutaj, jak widać, mam tylko animację, nie mam czasu elementu. Dlaczego? Dlatego, że jestem w zwykłym szablonie, a nie szablonie wideo. Wrócę teraz do okna głównego Canvy, czyli jestem teraz na głównej stronie programu Canva i tutaj musisz wybrać z górnych zakładek filmy, czy też wideo i tutaj masz różne dostępne formaty wideo i musisz wybrać któryś z tych formatów, tylko wtedy ta funkcja będzie dostępna. I ja wybiorę pierwszy, taki chyba najbardziej popularny format, czyli to jest film tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Klikam. Nowy pusty projekt został utworzony i teraz do tego projektu będę dodawała elementy. Dodam kilka elementów, żebyśmy mogli widzieć, jak to wygląda. A ponieważ niedługo mamy Black Friday, więc jeżeli będziesz tworzyć posty na Black Friday albo również później po Black Friday, ponieważ czasami jest to cały weekend albo nawet cały miesiąc wyprzedaży, to zachęcam Cię do skorzystania ze specjalnych elementów, które opracowałam na Black Friday. Takie elementy znajdziesz w różnych wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy taką wersję czarno-biało-złotą, więc z takimi elementami i z takich będę dzisiaj korzystać. A dodatkowo masz jeszcze dostęp do innych moich kolekcji na Black Friday, tak jak widzisz tutaj. I w tym momencie, aby dostać się do takiej kolekcji, żeby wszystkie elementy z danej kolekcji się wyświetlały razem, musisz tutaj w oknie edytora wpisać set, czyli to jest nazwa, czy taki numer zestawu. Wpisujesz numer zestawu i wcześniej było tak, że ten zestaw, te elementy się od razu pojawiały. Teraz jest, to wygląda w ten sposób, że wyświetla się najpierw zakładka wszystko, więc musimy przejść do zakładki grafika i teraz w zakładce grafika wyświetlają się te wszystkie elementy, które są w danej kolekcji. I tutaj na przykład jest taka kolekcja, jak widzisz, czarno, biało, czerwona. I pokażę Ci jeszcze inną kolekcję. Wpisałam kolejny numer, tak samo muszę tutaj z tej zakładki wszystko przełączyć się na zakładkę grafika. I tutaj mam kilka takich kolorowych ikonek. Tutaj zaletą jest to, że można zmieniać kolory, ponieważ te wszystkie ikonki są wektorowe.
A jeżeli nie chcesz stosować koloru, jeżeli chciałabyś mieć tylko takie ikonki z obrysem, to wtedy mam jeszcze kolejny zestaw ikonek z obrysem. Również musimy przełączyć się na zakładkę grafika i tutaj te ikonki są widoczne. One mają czarny obrys, tak ustawiony domyślnie, ale oczywiście możesz tutaj w kolorach zmienić ten obrys na dowolny kolor. Ja natomiast wrócę teraz do pierwotnego zestawu, czyli do ikonek ze złotym kolorem. I te wszystkie zestawy, te nazwy będziesz oczywiście mogła znaleźć pod opisem do tej transmisji. Także usuniemy to, co jest tutaj. No i stworzymy sobie taki bardzo prosty post, który będzie informować o tym, że są to elementy na Black Friday, czyli właśnie na Czarny Piątek. W tym celu utworzę sobie tutaj to tło, nie białe, ale czarne, czyli wybiorę kolor czarny. Mała podpowiedź, jeżeli tego koloru by tutaj nie było, to klikając na plusik wybierasz tutaj kolor czarny, zjeżdżając myszką w lewy dolny róg i wtedy masz taki symbol, hashtag i masz same zera. I to jest kolor czarny, więc wtedy masz pewność, że na pewno będzie to kolor czarny. Więc ustawiłam sobie czarne tło i teraz dodam napis. I napis to będą elementy Black Friday i następnie dodam kilka elementów. Dodam sobie najpierw może taki złoty napis, taką plakietkę Black Friday Sale, czyli wyprzedaż na Black Friday. Następnie dodam może taki megafon. I teraz jak widzisz, megafon ma kolor czarny, więc on nie jest widoczny na czarnym tle, więc zmienimy ten kolor na kolor biały, tak jak w tej chwili, czyli złoto pozostaje, bo złota nie możemy zmienić, bo jest to gradient, natomiast te wszystkie kolory, które towarzyszą, oprócz koloru złotego, to wtedy możesz w tych kolorach zmienić oczywiście ten kolor, czyli może to być biały albo jakikolwiek inny, który pasuje do zasobów Twojej marki. Następnie wybierzemy sobie jeszcze jedną ikonkę, może taką okrągłą. No i tutaj też możemy ten kolor czarny zamienić na kolor biały i będzie to tak wyglądać, chociaż osobiście mi się bardziej ten element podoba w kolorze czarnym, więc usunę go, a zastąpię go innym elementem. Może takim. On co prawda też jest na czarnym tle, ale akurat tutaj to tło nie jest mi potrzebne do niczego, więc nie będę go zmieniać, a zostawię tylko ten napis. I może jeszcze takie kółeczko dodam sale, czyli też mamy taki napis. Czyli mamy cztery elementy, mamy jeden napis. No i teraz pokażę Ci, jak ustawić różny czas trwania wyświetlania tych elementów w jednym pliku wideo. I żeby to zrobić, mogę wybrać dany element. Po wybraniu klikam prawym przyciskiem myszki i teraz pod animacją pojawił mi się pokaż czas. To jest to, czego nie było w innym szablonie, w szablonie na przykład na Instagram, który był szablonem statycznym, więc to będzie tylko dostępne w szablonach wideo. I jeżeli teraz kliknę pokaż czas, to teraz tutaj nad moją stroną, czy też nad moją klatką, <laughs> możemy powiedzieć, ponieważ mamy szablon wideo, filmowy, Tutaj pojawił się taki fioletowy element, czyli to jest właśnie ten element, który mam tutaj wybrany. No i teraz mogę ustawić czas jego trwania. Ale to jest jeden element. Natomiast co z pozostałymi elementami? Jeżeli będziesz ustawiała czas kilku elementów, to moim zdaniem najlepiej zrobić to w ten sposób, że będziesz tutaj miała podgląd od razu wszystkich elementów, bo wtedy będziesz mogła ocenić czas trwania, czas długości wyświetlania jednego elementu względem drugiego. Więc aby wyświetlić tutaj wszystkie elementy, a nie tylko jeden, musimy po prostu wszystkie elementy wybrać. Czyli teraz klikam na zewnątrz, żeby wyjść z wyboru elementu i teraz jeszcze raz zaznaczam wszystko. I teraz jak zaznaczyłam wszystko, to pole takie fioletowe ono dalej jest, ale tutaj pojawiła się w prawym rogu taka strzałka do góry. I ta strzałka oznacza rozwinięcie, więc muszę na nią kliknąć i w tym momencie wyświetlają mi się wszystkie wybrane elementy. I to jest troszeczkę małe, czy też wąskie, więc żeby sobie wydłużyć tą naszą klatkę, tutaj na dole przełączę się na powiększanie strony i jak się przełączyłam, to teraz mogę tą stronę wydłużyć w ten sposób. Czyli wydłużam po prostu nie długość trwania strony, ponieważ ona trwa cały czas tyle samo, tylko długość jej wyświetlania. No i teraz będzie mi trochę łatwiej tutaj zarządzać moimi elementami. To, co jest ważne, jeżeli masz różne elementy, to możesz się tutaj zorientować po symbolach, który element jest wybrany. Czyli na początku mamy T, oznacza to tekst, później mamy obrazek, czyli oznacza to grafikę. Jeżeli to jeszcze będą jakieś inne pliki, to wtedy będą tutaj inne ikonki. I teraz, jeżeli chciałabym ustawić długość wyświetlania elementów, wybieram sobie element, czyli teraz po wybraniu on świeci się na taki mocny kolor fioletowy. I teraz chwytam albo na początku, albo na końcu, zależy, który czas chcę dostosować. Chwytam tutaj na samej krawędzi, wtedy kursor zmienia się na takie dwie strzałki, no i po prostu przeciągam na przykład w prawo. I zauważ, że kiedy przeciągam, to na górze mam wskaźnik czasu, czyli o jaki czas będzie opóźnione wyświetlanie tego elementu. Teraz mam zero zero, to znaczy, że ten element będzie wyświetlany od samego początku mojego wideo. Jeżeli chciałabym go wyświetlić na przykład pół sekundy później, czyli wybieram zero pół, no i wiem, że on będzie wyświetlany pół sekundy później. Jeżeli chciałabym go wyświetlić sekundę później, no to ustawiam tutaj sekundę później. Także jest to dobra wskazówka, żeby widzieć, kiedy ten element się pojawi. Ja natomiast chciałabym chyba zacząć od samego początku, czyli tutaj akurat w przypadku tekstu zostawię tak, jak było, natomiast wybiorę sobie teraz mój pierwszy obrazek, moją pierwszą grafikę i tę grafikę chciałabym zacząć troszeczkę później wyświetlać, czyli nie równo z tekstem. Więc przesuwam tutaj w prawo i powiedzmy, że ona zacznie się wyświetlać pół sekundy później i też od razu mam wskazanie, w którym momencie wtedy będzie mój tekst.
Do tekstu ja mam tutaj dodany taki efekt maszyna do pisania. Efekt ten polega na tym, że te literki, jeżeli masz wyraz, to literki są wpisywane po jednej literce, więc możesz sobie taki efekt ustawić. Tutaj są efekty do tekstu, więc może być pisanie, podnoszenie czy też przesuwanie. No i możesz też sobie wybrać, czy ma to być stosowane na początku i na końcu, czy tylko na początku. To jest opisane jako przy wejściu. Ja zostawiam tylko przy wejściu, ponieważ chcę, żeby na końcu mojego wideo, żeby ten napis się cały czas wyświetlał. I tutaj mam znak jeszcze wybrany, oznacza to wpisywanie po jednej literce. Jeżeli bym wybrała słowo, no to wtedy całe słowa się od razu pojawią. Ja chcę po jednej literce, żeby to tak wyglądało. Możemy jeszcze dopasować szybkość, czyli czy ma to się bardzo szybko wpisywać, czy też wolniej, to już zależy, jak Tobie pasuje. Ja zostawię chyba tak, jak było. Także tą animację jednego elementu mam ustawioną. Przechodzę teraz do mojego elementu kolejnego, do grafiki i ta grafika zaczyna się pół sekundy później. Może najpierw sobie ustawię czasy, a później dopiero animację. Kolejna grafika, ta, która jest pod spodem, będę chciała, żeby również zaczęła się pół sekundy później, czyli razem to już będzie jedna sekunda. I kolejna grafika to już będą, to będzie razem półtorej sekundy i jeszcze jedna grafika to będą dwie sekundy. Czyli dosyć późno, ale robię takie duże odstępy po to, żeby to było lepiej widoczne na filmie. No i teraz możesz tak samo skrócić sobie ten czas na końcu, czyli w tej chwili mam tak, że na samym końcu wszystko mi się wyświetla, ale mogę zrobić tak, że te elementy będą troszeczkę wcześniej znikać. Jeżeli chciałabym tak samo, no to musiałabym znowuż tutaj zacząć skracać, czyli na przykład skoro całość trwa, tutaj mam teraz do trzech sekund, czyli skracam na dwie i pół, tutaj znowuż skracam na też dwie i pół będzie, tutaj też o dwie i pół, czyli tutaj tak samo skracam. Te elementy będą trochę krócej wyświetlane, jak widzisz, jeżeli bym to tak zrobiła, ale chciałabym może to zrobić troszeczkę inaczej, może ten zostawimy dłużej, chociaż może zrobimy tak na dwa i pół. Więc w tej chwili wygląda to tak. I teraz, jeżeli chciałabyś to sobie podejrzeć, to przesuwamy głowicę myszką na sam początek naszego wideo i albo tutaj naciskamy tą strzałkę, albo mamy też skrót z klawiatury, to jest spacja. Tak jak w każdym innym programie do edycji wideo możemy nacisnąć spację. No i teraz zaczyna się odtwarzanie naszego tutaj, naszej tej animacji. Ja tutaj ten tekst sobie też przez pomyłkę skróciłam, więc jeszcze raz, bo tekstu oczywiście nie będziemy skracać i zaczynamy odtwarzanie. Czyli te elementy się pojawiły, a tekst jest wyświetlany cały czas. To, co jeszcze chciałabym zrobić, to chciałabym teraz dodać animację, bo po prostu te elementy się pojawiają tak znikąd i moim zdaniem one tak za ostro troszeczkę wchodzą. Więc jeżeli chciałabym dodać animację, to tak samo wybieram sobie po kolei każdy element, albo mogę też wybrać kilka elementów, jeżeli tą samą animację w ten sam sposób będę chciała zastosować do kilku elementów. Ale najpierw wybierzemy sobie ten jeden element No i tutaj możesz wybrać z tego, co jest dostępne, animacja elementów. Może to być na przykład taki fikołek, więc ja zostawię taki fikołek i tutaj jeszcze sobie zaznaczę odwrotna animacja przy wyjściu, czyli na końcu ten fikołek też będzie działać, ale w drugą stronę. I tak samo zrobię przy kolejnym obiekcie, czyli zaznaczam fikołek i odwrócona animacja przy wyjściu. Teraz zauważ, jeżeli wybrałam już bezpośrednio element tutaj na moim projekcie, to zmniejszył mi się ten podgląd i teraz nie wyświetlają mi się wszystkie elementy, bo one nie są wybrane, tylko wyświetla mi się czas trwania tego jednego wybranego elementu. Oczywiście zawsze możesz wrócić do takiego podglądu wszystkich elementów, no i żeby to zrobić, po prostu wybieram wszystkie elementy i ten podgląd z powrotem nam się wyświetla. Możesz też ten podgląd sobie tutaj zamknąć albo go znowuż otworzyć. I to, co jeszcze możesz zrobić, jeżeli chcesz wyjść jakoś z tego, a nie wiesz jak, to klikasz prawym przyciskiem myszki na któryś z dowolnych elementów i tutaj mamy ukryj czas, czyli klikamy ukryj czas i teraz ten czas został ukryty i jego tutaj nie ma. Więc to są takie proste sposoby zarządzania tą nową funkcją. Mamy ustawioną animację do pierwszego i do drugiego elementu i teraz wybiorę sobie razem te dwa kolejne elementy, czyli mam zaznaczone oba, wchodzę do animacji i tutaj już nie będzie to fikołek, bo z tego co widzę, fikołek działa ze strony lewej, a ja chciałabym, żeby ta animacja pojawiała się ze strony prawej, więc mogłam zrobić mocne wejście, ale to mi troszeczkę nie pasuje, więc może zrobię linię bazową. Wybieram linię bazową, ale tak jak powiedziałam, chciałabym tą animację ze strony prawej, czyli tutaj wybieram strzałkę, kierunek, kierunek w lewo, czyli oznacza to wjeżdżanie ze strony lewej i tak samo zaznaczam sobie odwrotna animacja przy wyjściu, czyli wjeżdżanie będzie od strony prawej i wyjazd będzie też do strony prawej. No i teraz możemy sobie to wszystko zobaczyć, jak to działa. Myślę, że działa to dobrze. Jeszcze raz. Pojedynczo, jak widzisz, każdy element osobno jest animowany. No i na końcu możemy jeszcze dodać muzykę. Ja tutaj mam taką chyba pierwszą z dostępnych. I teraz jeszcze jedna mała uwaga. W zależności od tego, gdzie znajduje się Twoja głowica, gdzie ją ostatnio zostawiłaś, to jeżeli dodajesz na przykład muzykę, to ta muzyka, zauważ, u mnie dodała się nie od samego początku, tylko od miejsca, gdzie jest ustawiona głowica. Czyli w tym danym momencie może się Twoja muzyka rozpocząć. Ale ja tak nie chcę, chcę, żeby muzyka była od początku, czyli to, co mogę zrobić, to po prostu muszę teraz chwycić ten plik muzyczny i go po prostu przesunąć w lewo. Jeżeli go przesuwam, to zauważ, on mi się od razu wydłużył. I żeby to ładnie teraz wszystko brzmiało, czyli nie tak ostro na początku i na końcu, to wejdę w efekty dźwiękowe i tutaj mam przyrastanie i wyciszanie. Przyrastanie, czyli tutaj będzie na początku. Na początku ustawię sobie pół sekundy, czyli będzie takie łagodne wejście, a wyciszanie też może ustawię pół sekundy, bo to jest dosyć krótki filmik. Całość trwa pięć sekund. Jeżeli chciałabyś zmienić czas wyświetlania tej pierwszej klatki, to możesz to zrobić w Canvie na kilka sposobów.
Tutaj wybieramy tło, czyli klikamy gdzieś na tle w naszym projekcie i następnie pojawia nam się czas, klikamy edytuj czas, no i tutaj albo ręcznie wpisujemy ten czas, albo po prostu tutaj tym kursorem przesuwamy. To jest jeden sposób, jedna metoda. Druga jest taka, że kiedy mamy tutaj tą naszą oś czasu, linię czasu, chwytamy na końcu i teraz jak chwyciłam, zauważ, to na górze pojawiła mi się taka informacja pięć sekund, czyli wiem, że ca-, cała klatka, pierwsza strona trwa pięć sekund i teraz mogę ją wydłużyć i zauważ, że ten czas mi się powiększa, czyli teraz na przykład mam sześć sekund albo na przykład mam siedem sekund, tak jak w tej chwili, ale mogę też skrócić. Mogę na przykład skrócić do trzech sekund. Także tutaj myślę, że nawet łatwiej jest tym nawigować, więc możesz tutaj, ale jeżeli tutaj byłoby to może zbyt mało precyzyjne, a Ty chcesz wpisywać, no to możesz tutaj z góry sobie ten czas wpisać. No i teraz możemy sobie to jeszcze albo odtworzyć tutaj na samym początku, albo możemy sobie zobaczyć podgląd na całym ekranie i żeby to zrobić, klikamy tutaj w czas naszego wideo i tutaj też mamy taką strzałkę do odtwarzania, klikamy. No i otworzyliśmy raz, możemy odtworzyć jeszcze raz. I nasze wideo jest gotowe i możemy je tutaj od razu pobrać albo zamknąć i po prostu pobrać tradycyjnie, tak jak pobieraliśmy do tej pory. Także to była nowa funkcja w Canvie, czas trwania, czas wyświetlania elementów w plikach wideo. Od teraz możesz do każdego elementu dostosować indywidualnie czas jego wyświetlania, tak jak Ci to pokazałam, i możesz też dodawać oczywiście niezależne animacje. Dzięki temu będziesz mogła mógł tworzyć bezpośrednio w Canvie projekty o większej dynamice, projekty z ruchem, projekty takie wieloelementowe, w których coś się dzieje i w których te elementy są w różnym czasie animowane. I przypominam jeszcze, że jeżeli chcesz skorzystać z gotowych projektów, szablonów do Canvy, to na moim koncie kreatora w Canvie masz dostępną bardzo dużą ilość szablonów. Znajdziesz tutaj szablony na Black Friday, znajdziesz już szablony zimowe na święta, no i znajdziesz też szablony jesienne, bo oczywiście ciągle mamy jesień. Jeżeli chcesz mieć dostęp bezpośrednio do wszystkich moich elementów, to możesz wybrać albo wchodząc w zakładkę zdjęcia, albo wchodząc w zakładkę grafika i tutaj też możesz przejrzeć pojedyncze elementy, albo możesz to zrobić bezpośrednio w edytorze w Canvie, wpisując numer zestawu tutaj w wyszukiwarkę i później wybierając zakładkę grafika. I przypominam Ci jeszcze, że aby skorzystać z tych wszystkich szablonów i elementów za darmo, należy posiadać konto Pro w Canvie. Jeżeli takiego konta jeszcze nie posiadasz, a chciałbyś, chciałabyś wypróbować, jak działa i wypróbować wszystkie funkcje Pro, to zapraszam Cię do skorzystania z mojego linku partnerskiego Dzięki temu możesz utworzyć takie konto Pro w Canvie i przetestować je zupełnie za darmo aż przez czterdzieści pięć dni. I to jest o piętnaście dni dłużej niż oferuje sama Canva na swojej oficjalnej stronie. Także zapraszam do skorzystania. A wszystkie elementy, o których dzisiaj mówiłam i które Ci pokazywałam o tematyce Black Friday, zestawy, kolekcje tych elementów znajdziesz wymienione w opisie pod tą transmisją. Życzę Ci miłego projektowania i do zobaczenia w kolejnym wideo.